Siemano, siemano. Nie samą pracą człowiek żyje. Dzisiaj niedziela. Dzieciaki na placu. Boiska puste. Kto jest z troszkę dawniejszych czasów, to wie, że taki widok byłby niedopuszczalny, bo tam byłaby masa ludzi. Kiedyś nie było smartfonów, za to była piłka i każdy wiedział, gdzie kogo ma szukać. Moja żona wspaniała piwkuje, tam jakiś łomżing robi. Niunia, wskakuj na pieska, no. Dziku mały tam się wspina. On zawsze lubi, kurde, mieć pod górkę. Od małego. <laughs> Ma coś z ojca. O. Niunia, kurde. Ale ty tutaj, kurde, tego psa normalnie zamęczy go. To jest ten piesek z tej bajki, jak się nazywa ten, co ta suczka taka biega tam? Co ogląda nieraz tą bajkę? Marta. Z Marta. Marta, no bez kitu, no ten pies wygląda jak Marta z bajki. Influencerka. Wrodzona. Urodzona influencerka. Tu jest spoko na tym placu w Żernikach koło Tyńca. Z racji tego, że u nas jest piasek, a tu jest trawa. Także więc nie ma tego problemu, że dzieci się sypią po głowie i po oczach tym piaskiem. Fajnie się bawią, jest to dużo właśnie takich atrakcji. Tam jak widać można sobie piwo usiąść i wypić. Ale nie, a tak na serio, o dziku kurwa spadł ze skarpy. No a tak na serio jest fajnie, bo jest dużo właśnie takich ślizgawek, huśtawek i tak dalej. Tylko mówię, nie ma ludzi. Mało ludzi, no ale też jest spoko. Zawsze można dzieciaki zabrać. Słucham cię, kochana. Zakręcić? No i już kręcimy. Rosyjska ruletka. Kręcimy. Trzymasz się? Tak? O kurde. No. I teraz trzeba zwijać zaraz do domu, bo już robi się taka szarówka. I rano Arbeit. Trzeba ciężko pracować na sukces. Bo nie przychodzi on raczej sam. Tylko wydaje mi się, że bierze się z ciężkiej pracy.
Także więc pozdrawiam wszystkich ciężko pracujących na swój życiowy sukces. Nie jeden określony, tylko na swój życiowy sukces. Trzymajcie się, pozdrawiam Was cieplutko. Hej, narra.